Witam. Tym razem przedmiotem naszych badań będą fotobłyski. Tym razem teraz wykonałem już mieszaninę fotobłyskową. Widzimy, jest ona w tym słoiku. I dodałem do słoika 7 łyżek nadchloranu potasu. Jest to 60%, około 60% całej mieszaniny. Następnie 3 łyżeczki pyłu aluminiowego oraz 2 łyżeczki siarki zmielonej. Wszystkie składniki muszą być dokładnie zmielone na drobny pył i razem ze sobą wymieszane w jakimś naczyniu. Teraz za chwilkę udamy się, aby sprawdzić, jak spala się nasza mieszanka. Teraz druga część filmiku. Naszą mieszankę fotobłyskową będziemy odpalać, jak w poprzednim filmiku, induktorowym zapalnikiem. Zapraszam do obejrzenia. Będzie to spalanie fotobłysku. Tak właśnie wyglądało spalenie się mieszanki fotobłyskowej. Dziękuję bardzo i zapraszam do obejrzenia kolejnych filmów.